Cześć i witam, to ja, D7KK0 i spróbuję, jak obiecałem, spróbuję robić daily. No dobra, a więc dzisiaj zagram w trzy gry. Pierwszy to będzie, a przynajmniej mi się tak wydaje, bo nie wiem, co to jest. Ja jak robię filmy, to ja w ogóle nie tworzę scenariusza, w ogóle nic nie szykuję, tylko po prostu odpalam nagrywanie i wybieram losowe film, te gry, które mam tutaj właśnie. I tutaj właśnie mamy tutaj Destroy the Ship. Pierwszy raz w to będę grać, nie wiem nawet, co to jest. No, zniszcz statek. Ale konkretnie jak? Okej. Chwila. Zacznijmy. Jakiś statek. Co to było? O co chodzi? Bo ja ogólnie... Przepraszam, bo mi coś grę wywaliło. Dosłownie na pulpit. Ale no... Czasami się tak zdarza. Na przykład w drugiej części, jak gram w Roblox, to wtedy to w ogóle nie miałem internetu. No ale dobra. Oczywiście udało się nam po drugim razie dołączyć do mojej ulubionej gry, o której każdy już wie, że jest moją ulubioną. Co jest? Co jest? Co jest? Powalone! Chwila, muszę ogarnąć to jakoś. Ale przez to nie wiem, ile już nagrywam. A, myślałem, że... Arab! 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 Kurde! Nie dość, najpierw ruski serwer, a teraz arabski jakiś. Co? Czemu ja mam takiego pecha? Czemu? O, uwaga. Powoli, powoli, powoli może. Nie! I się ścięło. No czemu mnie to tak zawsze musi zdarzyć? Ach, kurde. Czemu to... Co jest? Ja żyję. A, jednak nie żyję. A, kurde. A już myślałem, że tak dobrze będzie. Trudny ten poziom. W końcu to jest Tower of Hell. A co ja chciałem? Co ja chciałem niby? Jakąś giereczkę dla dzieci?
Tower of Hell. Czego ty się spodziewałeś, człowieku? Będzie łatwe? Co? Jak? Chwila, muszę sobie ogarnąć. Aha! Ha, ha, ha. No nie, bo nie ma takiej platformy. Tylko taki tyczek. Kurde. Wejdź. O kurde. Już myślałam, że nie zaskoczę. Co? A no tak, przecież dotknąłem. Ty, ta jedna tak wysoko? Gdzie ona? Tutaj? Jakim cudem ona się tam dostała? Tam na samą górę, to ja nie wiem. W te 7 minut? W 7 minut tak wysoko? No to chyba nie powinna żadnego błędu popełnić. A ja... Co? Ktoś mnie Ta wyszła! Albo spadła. No kurde. Bo nie przyglądałem się. Okej. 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 Kurde! Okej. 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 Nie okej. Co to jest? Chwila. Już myślałam, że będzie okej. A to takie... A to takie... Kurde! Jak tam się dostać? Wejdę tędy, przynajmniej czas mi trochę zleci. Czemu on gubi ten czas? Kurde! To biurko po tym odcinku pewnie ucierpi. Tak samo jak w każdym innym odcinku, gdzie gram w Tower of Hell. Gdzie w to gram na każdym odcinku, więc po kilkunastu odcinkach pewnie to biurko się załamie. Ty, czemu mnie nadal nie... O, dobra. Jak mam się niby tam dostać? Dawaj! Tak! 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 Kur... Mam dość. Mam dość, ale nie, ja nie wychodzę, ja nie wychodzę. A było już tak dobrze!
O Jezus. Ale teraz się wkurzyłem. Dawaj, dawaj! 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 Tak! Tak! Co? Co? Nie! Co? Czekaj! Co? Ale co? Czekaj. Aż laga mózgu dostałem. A. To teraz się wyjaśniło. No świetnie. No, jeszcze ktoś przyspieszył teraz. To nie ma sensu, ja już... Co? To nie ma sensu, ja już tam nie wchodzę. No, w końcu coś nowego. Tak, dobrze, nawet 8 minut. Kurde! Ludzie! Gdzie wyście? A, o, aha. O Jezu, nie trafiłem. No, no kurde! No ja nie mogę! Wejść nie mogę. O, w końcu. Ktoś tego za bardzo nie przemyślał tego. Okej. Okay. Co? A. Chwila. Sprawdzę, czy to... Okej, nie ma nic. A! Okej. To nie było aż takie trudne. Czekaj, bo ja już nie ogarniam. Co? Dobra. Bo coś mnie zlagowało, że lag mózgu miałem. Czy to ta sama, co się jej głowa paruje? Nie pamiętam. Nie pamiętam nazwy tamtej. Mam nagrane, więc mogę zobaczyć. Kurde, dlaczego dużo osób ma taki skin? Kurde. Tam to nie doskoczyło. Ta, ja spadłem stąd. O, świetnie.
<laughs> Nie, nie, ja mam dość. Ja mam dość! Ja mam dość! Nie no. To będzie chyba jeden z krótszych odcinków na Roblox, bo ja już mam dość. Ja mam już... Kurde, ja mam dość. Jezus. Leave, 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 kurde. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, gdzie ja się tak mocno wkurzam. Co mogę więcej powiedzieć? Cześć.